Witam Was bardzo serdecznie ponownie na naszym kanale. Dzisiaj przygotujemy następny przepis kuchni napoletańskiej, czyli Gateau di patate, zapiekanka ziemniaczana. Do naszego przepisu będą potrzebne ziemniaki, wędlina, dwa jajka, sól, pieprz, ser wędzony, parmezan, masło, bułka tarta. Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was niespodziankę. Mianowicie nie będę ja gotowała, a mój mąż Michele.
Buongiorno,
Witam Was. Dzisiaj przygotujemy typowy przepis kuchni napoletańskiej Gateau di patate, który używa się jako pierwsze danie albo jakie też drugie danie.
piatto che viene spesso preparato sia per La prima cosa da fare è mettere le patate nella pentola.
Na początku ugotujemy nasze ziemniaki w garnku z wodą, z osoloną wodą.
La seconda operazione da fare una volta che le patate sono pronte è quella di pelarle e di spezzarle schiacciapatate.
Następnie obieramy nasze ziemniaki ze skórki i przeciskamy przez praskę.
Adesso aggiungiamo il salame a fette.
Teraz dodajemy wędlinę pokrojoną w kawałki. Następnie dodajemy ser. A teraz dodajemy jajka i mieszamy wszystko.
Adesso a seguire metteremo pepe, sale e pecorino.
Następnie dodajemy pieprz, sól i ser pecorino, czyli ser tarty z mleka owczego. I wszystko mieszamy.
Se il composto è troppo assorbente, si può aggiungere ancora
Jeżeli nasze ziemniaki są bardzo suche, możemy dodać trochę mleka.
Quando è tutto l'impasto, prenderemo la teglia, la imburreremo e metteremo il pangrattato tutto intorno.
A kiedy wszystko będzie już wymieszane, bierzemy naczynie żaroodporne i smarujemy masłem, posypujemy bułką tartą.
Teglia, prendiamo il composto, lo mettiamo
Do naszego naczynia wkładamy ziemniaki, posypujemy bułką tartą i ozdabiamy kawałkami masła.
leggermente con il pangrattato e dei fiocchi di burro. Adesso la nostra teglia
A teraz wkładamy nasze naczynie z ziemniakami do nagrzanego piekarnika sto osiemdziesiąt stopni na czterdzieści minut.
centottanta gradi. Questa volta ad assaggiarlo sarà Dana.
Kiedy zapiekanka była w piekarniku, ja poszłam do fryzjera. Po powrocie mój mąż już poszedł do pracy, bo pracuje w Teatrze San Carlo, jest artystą chóru, jest tenorem. No i zostawił mi na stole już przygotowane gateau. Proszę. To jest gateau di patate, czyli zapiekanka ziemniaczana. Spróbujemy. Mm. Pychota. Pychota. To dlatego go, dlatego wyszłam za niego za mąż. Mm. Do następnego przepisu.